Cześć, tutaj Patryk i dzisiaj pokażę Ci siedem takich małych, fajnych rzeczy, które przyspieszają pracę w trzy D S Maxie. Nie potrzebujemy żadnych dodatkowych wtyczek, ale są to takie małe, czasami niuanse, które generalnie oszczędzają nam naprawdę dużo klikania. I pierwszą z takich rzeczy będzie, tak jak tutaj widzisz, pewna wyszukiwarka. Jeśli naciśniemy sobie X na klawiaturze, to wyskoczy nam okienko, w którym możemy wpisać dosłownie, znaczy wpisać możemy dosłownie wszystko, ale akcje, które się tutaj znajdują, są praktycznie wszystkie, jeśli chodzi o jakieś takie ustawienia trzy D S Maxa. I możemy sobie tutaj dodawać jakieś kształty, ale równie dobrze możemy sobie wpisywać rzeczy, które są poukrywane w funkcjach trzy D S Maxa, bo czasami jeśli chcemy na przykład użyć narzędzia Spacing Tools, to musimy się przeklikiwać, wejść w Tools i szukać tego gdzieś tam to jest zlokalizowane. Tutaj możemy to wpisać i jak widzisz, od razu możemy sobie na tym pracować. Dodatkowo możemy na przykład nie pamiętać jakichś skrótów, tworzenia obiektów i tak dalej, więc możemy sobie wpisać na przykład cylinder albo box i możemy sobie zacząć to tworzyć. I dzięki temu już nie musimy szukać gdzieś po ustawieniach pewnych rzeczy, tylko wszystko mamy tak naprawdę pod ręką. I gdy już mamy taki box i być może chcemy go zamienić na Editable Poly, to okaże się, że w trzy D S Maxie nie ma skrótu przypisanego do tej właśnie akcji. I nie rozumiem dlaczego, bo to jest coś, czego ja osobiście używam najczęściej. Dodaję jakieś elementy i zaczynam coś modelować, więc chcę to szybko zamienić na Editable Poly. Więc jako że tego nie ma, musimy to oczywiście stworzyć sami. I szybko możemy to zrobić po prostu przechodząc do zakładki Hotkey Editor, wybierając tutaj akcję taką, na jakiej nam zależy, czyli możemy wpisać po prostu Convert to Editable Poly. Jak widzisz, wyskakuje nam dokładnie ta akcja. Następnie musimy po prostu wybrać skrót w głowie oczywiście, jaki chcemy przypisać, wpisać to tutaj i czasami będzie tak, że ten skrót w trzy D S Maxie jeszcze nie występuje. Wtedy śmiało możemy użyć opcji Assign i wszystko będzie spoko. Ale czasami, i to jest w dużej mierze często powtarzalna rzecz, że ten skrót już będzie przypisany do jakiejś innej akcji. Wtedy możemy wybrać tak naprawdę dwie opcje. Pierwsza z nich to przypisać jakiś inny skrót, a druga, jeśli mamy, po prostu chcemy kontrol I, żeby to był na przykład inset, bo łatwo nam jest to skojarzyć. To często ten kontrol I będzie przypisany do czegoś, czego i tak nie używamy. Więc ja osobiście wtedy często po prostu usuwam ten skrót przy użyciu remove, a następnie używam assign do jakby nadpisania właśnie tego skrótu do nowej akcji, na jakiej mi rzeczywiście zależy, bo skrótów w trzy D S Maxie jest strasznie dużo, akcji, których używamy na co dzień, jest zdecydowanie mniej. Więc ja osobiście wolę ustawiać skróty pod siebie, czasami usunąć je z akcji, których i tak generalnie nie używam. I tutaj tak naprawdę, jeśli już mamy to zrobione, dodaliśmy kształt, mamy zamienione na Editable Poly, to często będziemy chcieli dodawać jakieś modyfikatory, więc tak naprawdę dochodzimy do trzeciej rzeczy, którą chcę Ci pokazać, a mianowicie są te, te przyciski tutaj na górze po prawej stronie. Standardowo, żeby dodawać modyfikatory, musielibyśmy wybierać z rozwijanej listy, szukać to, czego chcemy i tak dalej.
Ale możemy to mieć dosłownie na wyciągnięcie kliknięcia. Żeby zrobić takie przyciski, to po pierwsze musimy kliknąć tą ikonkę, tak jak tutaj widzisz. Wybierzmy opcję Configure i tutaj, jak widzisz, mamy kilka opcji. Pierwszą rzeczą, którą będziemy chcieli zmienić, to jest zastanowienie się, ile tych przycisków rzeczywiście będziemy potrzebować. Ja mam ich ustawione szesnaście, bo to są praktycznie wszystkie akcje, które ja wykorzystuję po prostu tak na porządku dziennym. U Ciebie może być ich mniej, albo może być ich więcej. Natomiast jeśli już wymyślisz, ile tych przycisków chcesz, to teraz to, co musimy zrobić, to po lewej stronie mamy całą rozpiskę wszystkich rzeczy, tych modyfikatorów, które wystarczy, że złapiemy dany modyfikator, przerzucimy go na przycisk, na którym chcemy mieć go umiejscowionego i to już będzie działać. Robimy to dla wszystkich tych rzeczy, na których nam zależy. Klikamy właśnie OK i teraz u mnie jest to widoczne, ale czasem może to być po prostu niewidoczne. I wtedy musimy to najzwyczajniej w świecie włączyć, tak jak widzisz na przykładzie. Możemy to włączać, możemy to wyłączać, ale generalnie chcemy, żeby to rzeczywiście było widoczne. I tutaj kończymy etap geometrii, przechodzimy do materiału, bo jeśli włączymy sobie edytor materiałów, to żeby stworzyć jakiś materiał, często musimy albo skorzystać z wyszukiwarki, albo tego rozwijanego czegoś na dole, albo klikając prawym przyciskiem myszy i szukając tego, na czym nam zależy. Ale jest to często po prostu upierdliwe, nie oszukujmy się. Ale tutaj z pomocą tak naprawdę przychodzą grupy, które możemy sobie tworzyć dowolnie. Ich może być naprawdę dużo, w zależności od tego, czego potrzebujemy, ale ja mam taką standardową, którą nazwałem sobie moje, żebym wiedział, że to moje. Tak na wszelki wypadek, nie? Cokolwiek tu wpiszesz, będzie w porządku. Żeby stworzyć taką grupę, wybieramy tą strzałkę na górze po lewej stronie, klikamy New, nadajemy nazwę, na jakiej nam zależy, <laughs> może być w tym wypadku na przykład piąteczka i teraz ta grupa będzie pusta. Żeby pododawać jakieś materiały, mapy czy inne rzeczy właśnie do tej grupy, musimy albo skorzystać z tej pomocy na dole rozwijanej, albo możemy wybrać to z listy i po prostu złapać i przerzucić do naszej grupy. I gdy sobie wyjdziemy później z trzy D S Maxa, za każdym razem, gdy go ponownie włączymy, ta grupa, ona już będzie zapisana, więc tą akcję robimy tylko raz. I cały czas możemy dodawać do tego jakieś rzeczy, albo możemy je nawet usuwać. I mało tego, możemy nawet dodać kolory. Jeśli będziemy mieć dużo tych grup, to kolory mogą być naprawdę pomocne, żeby szybko coś znaleźć. I zobacz, mamy obiekt, który stworzyliśmy wcześniej i teraz, zakładając, że chcielibyśmy stworzyć materiał, włączamy edytor materiałów, czyli M na klawiaturze i szybko jestem w stanie poprzerzucać te rzeczy i stworzyć od zera totalnie materiał. Po prostu łapiąc te rzeczy, które mam w grupach i robiąc to, na czym mi zależy. I tutaj trochę się przeliczyłem, bo jednak jeszcze jest jedna rzecz, już to będzie numer pięć, ale ona będzie związana jednak z modelowaniem. Bo zobacz, jeśli czasami mamy dużo podziałów, to zamiast się bawić w jakieś bridge albo łapanie geometrii, przesuwanie vertexów i tak dalej, to w nowych Maxach mamy taką opcję jak Smart Extrude. Jeśli na przykład złapiemy sobie poligon i z wciśniętym shiftem przesunę go poza obrys danego kształtu, to stworzy nam się dziura. I mało tego, te kwadratowe są jeszcze w miarę w porządku, natomiast pewnie kojarzysz, że zrobienie okrągłych otworów bywa w trzy D S Maxie Trochę problematyczne, tak możemy to ująć. Ale z tą nową opcją przychodzi coś takiego, że mamy na przykład box i chcemy stworzyć dziurę, więc stwórzmy sobie zwykły cylinder. Box zamieńmy na editable poly przy użyciu skrótu, który wcześniej ustawiliśmy. Dodatkowo użyjmy opcji Attach i dodajmy ten właśnie cylinder. Teraz, jeśli szybko złapiemy po prostu za ten poligon i przejedziemy na wylot całego boxa, to po pierwsze znika cylinder, ale po drugie mamy okrągły otwór w naszym boksie. Więc jak widzisz, mega szybka opcja i tym tak naprawdę możemy tworzyć wszystko. Możemy tworzyć schodki, jakieś skosy, dziury. Nie ma chyba jakichś ograniczeń, a opcja zdecydowanie najszybsza. I tutaj zmierzamy do kolejnej opcji, jednak związanej z geometrią, ale już nie samym modelowaniem. Czasami będzie tak, że wrzucamy coś do sceny, jakieś obiekty albo coś, co wymodelowaliśmy i chcemy coś postawić na przykład na tym stole, który widzisz na środku tutaj renderu. Standardowo musielibyśmy przemierzać meandry viewportów, coś przesunąć w widoku z boku, ustawić to dobrze w widoku na przykład frontowym i tak dalej, nie? Znów, taka powiedzmy upierdliwa rzecz. A przychodzi nam z pomocą narzędzie, które nazywa się Select and Place. I teraz jeśli klikniemy tą ikonkę na górze, tak jak tutaj widzisz, i po prostu przesuwając myszką, idąc po kolei, to jak widzisz, obiekt dostosowuje się do kolejnych płaszczyzn, przez jakie się tam tak naprawdę przemierza. I w tym momencie zobaczcie, jak szybko jesteśmy w stanie ustawić ten jeden element na stole. Zero przeklikiwania się przez viewporty, pyk, wszystko jest na swoim miejscu. I tutaj tak naprawdę dochodzimy do ostatniej rzeczy, jaką jest, powiedzmy, znajdowanie zaginionej geometrii, ponieważ czasami będzie tak, że scena jest super duża albo coś jest nie tak ze skalą i przypadkiem jedno przesunięcie myszki powoduje, że jesteśmy gdzieś nie wiadomo gdzie tak naprawdę. I zamiast wtedy szukać, przesuwać scrollem, bujać się i tak dalej, żeby znaleźć naszą geometrię, to wystarczy, że naciśniemy przycisk Z na klawiaturze. Działa to jak zoom i wtedy wyśrodkuje nam cały ten widok albo do obiektu, który jest zaznaczony, albo jeśli nic nie jest zaznaczone, to wyśrodkuje nam cały widok do takiej średniej wypadkowej, ale na takiej zasadzie, że wszystkie te elementy będą widoczne w viewporcie. Więc znów, oszczędza nam to dużo takiego powiedzmy szukania, zastanowienia się, gdzie jest dokładnie nasza geometria. I tutaj doszliśmy już do ostatniego punktu, ale takich rzeczy jest naprawdę turbo, turbo dużo. I jeśli masz ochotę zgłębić właśnie te tajniki, jak pracować szybciej, wydajniej, generalnie jak poznać dobrze trzy D S Maxa, to pod filmem znajdziesz link do darmowego minikursu, gdzie pomiędzy tymi rzeczami, które pokazuję, jak zrobić pewne rzeczy, generalnie kończymy tam z Viską, to starałem się upchnąć takie właśnie małe niuanse, małe triczki, które pomagają nam pracować szybciej i przyjemniej. Jeśli to coś dla Ciebie, to zdecydowanie to sprawdź. A na dzisiaj dzięki Ci za Twoją uwagę, zbijam piąteczkę i do zobaczenia za tydzień. Cześć!